Witam, moi drodzy. Dzisiaj na śniadanko u nas taka ziemniaczana, kartoflana, pyrowa zapiekanka. Tu u mnie osiemset gram startych ziemniaków, czterysta gram mortadeli startej. Zamiast mortadeli możecie wziąć parówki albo dowolną kiełbasę. To dużego znaczenia nie ma, będzie troszkę inny, <clears throat> inny smak. Tak, tu można, możecie dodać dowolną zieleń. U mnie szczypiorek mrożony akurat. O. Teraz dwa jajka, e, cztery jajka, bo u mnie jakby ja robię podwójną porcję. Cztery jajka, osiemset, czterysta, cztery jajka. No i tu teraz sól i przyprawy według waszych, według waszych e, uznań, według u mnie pieprz ziołowy i czosnek. Czosnku niedużo, żeby ono nie zabiło smak y, ziemniaku, żeby on nie zabił smak ziemniaku. Zanim dodamy mąkę, trzeba bardzo dobrze wszystko wymieszać. Mieszamy. No, łyżką tu nie trzeba dużych wysiłków. Oj. Mieszamy, żeby wszystko, wszystko było u nas równomiernie wymieszane. Pamiętajcie, żeby nie dodawać dużo soli, bo mortadela u nas słona. Teraz dodajemy do tej ilości dwie takie łyżki czubate mąki i znów dobrze wszystko mieszamy. Jeśli Wam się wydaje, że trochę za rzadka, bo czasem ziemniaki różne bywają, prawda? Jeśli trochę za rzadka masa, no to można dodać odrobinkę jeszcze mąki. Na rozgrzaną patelnię troszkę oleju. Można oczywiście i masełko, ale masło szybko mm, przypala się. A tu jednak nam trzeba będzie kilkanaście minut, żeby ono nam się posmażyło. Wykładamy naszą masę. Ogień średni. Ogień średni. Wyrównujemy oczywiście, tak żeby to było fajnie wyglądało nam. Przykrywamy pokrywką i na dziesięć piętnaście minut na małym ogniu zostawiamy. Jak już dookoła pojawiła się taka brązowa skorupka, tak łopatką troszkę Bierzemy pod, zaczepiamy. To oczywiście musi być patelnia nieprzywierająca albo stara żeliwna. Obracamy. O, widzicie, jak, jak pięknie to wygląda. I teraz znów troszkę oleju i zsuwamy ten, ten nasz placek i przykrywamy jeszcze na jakie dziesięć minut. No i teraz ten swój placek, zapiekankę, jak nazwijmy, tak nazwijmy, podbieramy i wsuwamy na talerz. Można oczywiście obrócić, tak samo jak pierwszy raz obracaliśmy. Tak, o. I taka o piękność u nas wychodzi. No i mamy takie, takie, takie. No nie wiem, jak to można powiedzieć. Zapiekanka, placek. O. Można z dowolnym sosem, keczupem, nie wiem, tam tysiąc wysp, majonez, ale ja najbardziej lubię ze śmietaną, zwykłą śmietaną. I tak, tu u nas wyszło, ja na razie to zdejmę. E, tu u mnie wyszło wszystko razem, już w gotowym, y, już znaczy upieczony, y, tysiąc trzysta gramów, czyli kilo trzydzieści, kilo trzysta. Całkowita kaloryczność, jeśli kogo to interesuje, <laughs> oczywiście, jeśli całkowita kaloryczność przez, wyliczona przez kalkulator Fitatu wyszła tysiąc osiemset osiemdziesiąt. Więc sto gramów tego produktu ma w sobie sto czterdzieści pięć, mniej więcej, plus minus sto czterdzieści pięć kilokalorii, jeśli to kogoś <laughs> interesowało. Więc jak na razie nie wiem, po co ja to zdjęłam, no ale o, tu śmietanki albo jakiegoś sosiku i smacznego!